Zwolennicy jednomandatowych okręgów wyborczych zorganizowali konferencję na ulicy trzeciego Maja w Rzeszowie, bo właśnie tu, w kamienicy numer pięć, będzie jeden z punktów informacyjnych.
W tym momencie jest w ogóle doprowadzenie tego, że tutaj różne grupy się aktywizują na rzecz...
Taki punkt jest już także w Nowej Dębie. Kolejne powstają w Krośnie, Mielcu, Jaśle i Sanoku.
Chcemy, żeby miał on taką formę najbardziej przystępną dla ludzi, żeby to nie było jakieś biuro, urząd, który ma dyżury, więc taką formą, którą wymyśliliśmy na, na tą akcję, to jest taka, taka właśnie, powiedzmy to instalacja, czyli z, no, może będzie czerwony, na czerwony, taka skrzynka z ulotkami, która będzie stała w różnych miejscach.
Skrzyneczka.
Na przykład w pubach, restauracjach, nawet w salonach fryzjerskich. Pomysłodawcy liczą, że większa wiedza na temat referendum przełoży się na większą frekwencję, o ile do referendum dojdzie. Uważają, że prezydent Bronisław Komorowski, zwlekając ze złożeniem podpisu uruchamiającego referendum, działa destrukcyjnie na życie publiczne w kraju.
I minimaliście graliśmy te wybory, jednak po czynach go poznacie i dlatego rozliczymy.
Oceniają, że czołowym partiom obecnego systemu P O i PiS na referendum nie zależy, tymczasem zmiana jest potrzebna.
Ten system prowadzi do partiokracji i do rządów szefów partyjnych, którzy mogą między sobą pewne rzeczy, pewne rzeczy załatwiać.
Zwolennicy J O W-ów uważają, że zmiana to szansa na zwiększenie odpowiedzialności posłów przed wyborcami w ich okręgu.
W tych wyborach wprowadziliśmy drugie miejsce za jednym zapisem.
Są przeciwni utrzymaniu dotychczasowego sposobu finansowania partii politycznych, bo ich zdaniem ogranicza szanse na udział w życiu politycznym tym obywatelom, którzy nie mają gwarancji finansowania z budżetu państwa.
No, burmistrz miał duże wsparcie obecnego pana Otula i pani Turowskiej.